Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych wiedźmińskich przygód, gdzie czeka nas konkretny atak, ale nim to nastąpi, porozmawiajmy z Ciri.
Masz chwilę?
Oho, poważna rozmowa.
Okej, nie pozwolę im cię zabrać. Pamiętaj, że nie możesz się narażać. Może to.
Wiesz, że nie pozwolę im cię zabrać.
Wiem.
Musisz trzymać się z dala od kłopotów.
Nie traktuj mnie jak dziecko.
Nawet gdy byłaś mała, nie traktowałem cię jak dziecko.
Lubię, gdy się uśmiechasz. Chodź tu. Wszystko będzie dobrze.
Oby tak było. No nic, ruszamy zobaczyć, jak uda nam się rozstawić pułapki, jak też wyjdzie ta cała batalia. Jak to wszystko się ostatecznie zakończy.
Widzisz? Zaczęło się. Do lasu. Już.
Po wszystkim będę musiał pogratulować Yennefer. To zaklęcie to naprawdę było coś. No i jeszcze niewidzialność.
Ogary mogą cię wywęszyć. Staraj się do nich nie zbliżać. I pamiętaj, że w czasie walki będziesz widoczny. Swoją drogą dobra robota z tymi petardami.
Celuj dokładnie w portal. Nie mam już więcej dwimerytu.
Yennefer mówiła, że znak Yrden też może zamknąć szczeliny.
Są tu. Chodźmy się przywitać.
Powoli. Lepiej jeszcze chwilę zostać w ukryciu i dać Triss okazję, żeby się wykazała.
Okej, to mi się podoba. O, szybko się wykazała. Może od razu właśnie zmienię znak na Yrden.
Następnym razem daj mi w łeb, zanim zdenerwuję Merigold.
<laughs> Tak. No właśnie. Lepiej na nią uważać. O, dobra. Żartowałem, już idę dalej, nie będę się ociągał. Lepiej na nią uważać, mając takie umiejętności, mogłaby nam naprawdę wyrządzić sporą krzywdę. No dobra, dokąd dalej? Tutaj wygląda na to, że jest najbliżej. Ja też niestety nie mogę...
Wilcze doły Roche'a.
O, pięknie.
Dobrze się składa.
Dobrze to się składa, że do nich nie wpadliśmy.
No właśnie.
Wlazła, cholera.
Spokojnie. Roche zna się na swojej robocie. Pod nami się nie zarwą, ale pod jeźdźcem gonu w pełnej płycie już tak.
Okej, żeby rzucić bombę, właśnie jeszcze zobaczę, czy mam. Mam wybraną, no to dobrze. Niestety coś tutaj biega, ale być może uda mi się ten portal z daleka zamknąć. Jakbym tak to zrobił.
Nienawidzę portali.
Okej, dobra, mnie już tu nie ma. Zastanawiam się, w jaki sposób mógłbym dać znać Triss.
Ale mam nadzieję, że nie będzie takiej potrzeby. Inna sprawa, że czekają na nich wilcze doły.
Nie, żebym nie wierzył w tę niewidzialność, ale trzymajmy się z dala od tych stworzeń.
Dobra. Okej. Też jestem za.
Że mam z głowy.
Piękny portal. Czy też pięknie go się zamyka. I jeszcze jeden.
Dalej.
Tego się pewnie Dziki Gon nie spodziewał, że tak to rozwiążemy. Czy ja dorzucę tutaj? Spróbujemy.
I po problemie.
Pięknie. Używając O! Coś się zepsuło.
Geralt, chodź! Patrz tam. Przegrupowują się.
Widzisz dowódcę? Nazywa się Imlerith. Pamiętam go z czasów, gdy podróżowałem z Dzikim Gonem.
Psia krew, niewidzialność schodzi. Co z Merigold?
Zaraza.
Coś poszło nie tak, a w dodatku zdradziliśmy swoją pozycję.
Miałaś czekać wewnątrz!
Okej, muszę stawić się, ja też chcę walczyć. Może tak.
Nie będę siedziała bezczynnie, gdy narażacie dla mnie życie!
Wracaj do środka!
Nie! Geralt dał sygnał z lasu, a Triss nie rzuciła zaklęcia.
Psia krew, leć do niej! Dobra, szajs!
Co najgorsze, wszystko wskazuje na to, że Dziki Gon jest już blisko.
Ciri, uważaj na siebie!
Magiczny pocisk. A, już kojarzę. Masz nowy przedmiot fabularny. Umieść go w odpowiednim miejscu w ekwipunku, a następnie wybierz z menu. No dobra, zobaczmy. Rozumiem. O zasięgu. Pozwala teleportować i szarża. Tylko tego i tak chyba nie mogę wybrać w tej chwili. Bardziej... No właśnie, musiałbym się wybrać do ekwipunku. Ale nie mogę teraz tego zrobić. Więc pozbądźmy się tego dziadostwa. Tu coś jakby leżało, co bym mógł podnieść, ale niestety takiej opcji do końca też nie mamy. No, Ciri. Dobra, widzę, że mamy iść w tamtym kierunku, to mi się nie podoba. Czyli Dziki Gon jakoś się tutaj przedarł.
Trzymaj się, Triss!
Okej.
Ciri, wracaj do twierdzy!
A, chyba oszalałaś.
Nie! Geralt dał sygnał!
No właśnie. Geralt dał sygnał, a ty dałaś ciała.
A nią to mogę walczyć. Zupełnie inaczej ta walka przebiega niż poruszając się Geraltem. O, dobra. Bardziej, że mogę szybko uciekać na bok. W sumie dość szybko się też regeneruje w ten sposób, że nie muszę zwracać większej uwagi.
Jestem gotowa!
No to miło. Okej, wracamy do gry, bo muzyka jest naprawdę genialna, a niestety gra dość cicho w tym momencie. Wow.
Cholera!
Geralt!
Wracamy.
Jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Okej, czas wracać.
Zaklęcie Yennefer słabnie! Zawiedź zaraz dobrze do twierdzy!
Szybciej, Płotka.
Merigold nas osłoni! Nie zatrzymujmy się!
Zaczynam się zastanawiać, kto ma większą moc.
Ciekawe, czy trafił po szlak.
Imlerita? Wątpię.
Czy Triss, czy Yennefer, patrząc po tym, co tutaj wyczarowały. Teraz jeszcze tylko, gdzie jest Keira i jakie ona ma zadanie? Czyżby to były... A, gazy. <laughs> Tak, gazy myszowora.
Duży oddział zbliża się od strony lasu! Musimy zamknąć bramę! Zaraz przedostaną się do środka!
Okej, niestety chyba już ktoś tutaj jest. O, komuś się oberwało. O, tak to ja mogę z nimi walczyć.
Odciąć dziedziniec! Zamykać bramy!
Kto ma zamknąć bramę? Dostań się za mury. Rozumiem. Dobra, czyli nie ma co się tu bawić. Lepiej lecieć na mury. No i tutaj. No, na górę?
Brama do cholery! Zamknij bramę!
Zamknę.
Widzę, że tu tych pułapek jest naprawdę sporo przygotowanych. Zaraz zobaczymy, co jeszcze uda się tu. Wyglądało przez chwilę, jakby Dziki Gon walczył sam ze sobą. Warto by było jednak tu trochę się bronić. Pomóc wujaszkowi.
Zamknij cholerną bramę!
Dobra. Biegnę. Gdzie jest ta brama?
I co, paskudo?
Wow. Załatwiła mnie pułapka. Widzę, że każdy sobie jakoś z nimi radzi, ale mimo wszystko chyba dobrze by było, no właśnie, im pomóc.
Nie chciałbym kiedykolwiek stawać przeciw tobie w boju.
Okej, brama jest gdzieś tutaj, jak się domyślam. No już zamknięte, panowie. Zapraszam jutro.
Bajny kolor!
Dzięki za pomoc.
Chyba polubimy się z czarodziejkami.
Nie poradziłbyś sobie beze mnie, prawda? No przyznaj.
Lambert, psiakrew, idziesz za nami! Musimy się wycofać! Yennefer słabnie!
Okej, czyli rozumiem, że jeżeli ona osłabnie... Mogłem pozbierać tam jeszcze bonusy, ale jeżeli rozumiem, jeżeli ona osłabnie, no to wtedy Dziki Gon
Musimy się wycofać! Yennefer słabnie!
będzie mógł pojawić już zaraz przy nas. Tam był jakiś ślad. To jest dość może nieodpowiedni moment. A, to są, rozumiem, dziury myszowora. Czy tam gazy, chociaż to może nawet są pułapki bardziej Zoltana. Podoba mi się. Tylko gdzie jest Ciri?
Uwaga!
Portale można zamykać nie tylko za pomocą bomb, ale też przy użyciu znaku Yrden. Dobra.
Odwrót do bramy i na dziedziniec!
A, to jesteś z nami. Szkoda tak naprawdę, że nie rozwinąłem tego znaku jakoś lepiej, ale bądźmy dobrej myśli, że
Odwrót do bramy i na dziedziniec!
wystarczy nam to, co tutaj jest. Odwrót. A, palę się chyba, niestety. Że pułapki mogą załatwić wszystkich, nie tylko przeciwnika. No dobra, jest jakiś kolejny portal, widzę.
Ani chwili za wcześnie. Wracaj na pozycję.
Dobrze, że udało się go w miarę sprawnie zamknąć. Udało mi się, że całą ekipę zebraliśmy. Tak, bo widać, mogła być sytuacja, w której byśmy Keirę na przykład przegonili albo pokłócili się z nią, czy ją nawet zabili wcześniej. No, że teraz byłby nie lada problem.
Czy też sam Lambert
Trzeba sprawdzić przejście na główny dziedziniec!
być może zginąłby już w tym momencie. Dobra. Mam nadzieję, że będzie możliwość pozbierania tych wszystkich rzeczy. Kolejny portal. Przyda się go i go zniszczyć. Nie wiem, ile mam bomb jeszcze. Widzę, że portal sam się zniszczył. Może trochę za późno zużywam te bomby, ale dobra. Lecimy.
Gdzie Eskel?
Zobaczymy, co tu się dzieje.
Psiakrew, umawialiśmy się, że otworzy tę bramę.
Jeżeli tego nie zrobił, to znaczy...
Poradzi sobie. Najpierw musimy pomóc Triss.
Okej. Przynajmniej będzie okazja... O, cześć myszoworze, już cię bym prawie zaatakował. Będzie okazja może coś pozbierać w okolicy. O, przypadkowo myszka to mi machnęła. No to dobra. To z ciebie nic nie zbiorę, ale...
W samą porę.
Mhm. No właśnie, bo czary czarami, ale nie ma pewnie bez końca tej mocy. Jakoś te portale mam niezwykłego pecha do nich się trochę późno zamykają.
A, jesteś paskudny.
Znaczy to wygląda, jakby się same zamykały bez jakiejś specjalnej pomocy z naszej strony. Chociaż staram się tymi bombami rzucać tam. Zbieraj wszystko, zbieraj. Żebyś tylko nie był przeciążony.
Wszystko w porządku?
Dziękuję. Gdyby nie wy, byłoby krucho.
Musieliśmy się wycofać. Próbowali wejść przez główną bramę i następnym razem im się uda.
Okej, jak yennefer sobie radzi.
Co ze Skelem? Musimy się wycofać!
Ma kłopoty! Idę do niego!
Pamiętaj o kamieniu, który ci dałam!
Nie wiem jeszcze, jak on działa, ale mam nadzieję, że nie będzie potrzeby tego sprawdzać.
Widzisz? Też tak potrafię.
Biorę ich na siebie!
Dobra, rozumiem teraz, jak to zaczyna działać. Muszę przyznać, że chyba ten odcinek będzie naprawdę pod względem takich efektów specjalnych i tego, jak wygląda, jednym z lepszych w całej grze. Pięknie te pułapki działają. Jednak trzeba przyznać, że się nieźle spisał Zoltan, choć, o właśnie, nie tylko niedobrze.
Ratujesz mi dupę, ale zdaje się, że miałaś siedzieć w zamku.
Tylko kto by ci wtedy uratował dupę?
Dobra, wychodzi na to, że ledwo sam się wyratowałem i może poczekam dosłownie moment, nie mogę medytować, ale życia się odnawiają, aż odzyskamy chociaż trochę tej energii. No przyznam szczerze, że było kiepsko. Zresztą zobaczę, jakie mamy czary, ale nic nie mamy takiego, co by nam pozwoliło. Nie mogę nawet tego wybrać za bardzo. Dobrze. Myślę, że takie zaskoczę zdecydowanie bardziej. To mi się podoba. Jeszcze chwilę. Dobra, bo Eskel zaraz nam tu padnie. Dobrze, żeby nie wpaść w pułapkę. Bo jednak takie podpalenie, no, jest dość niebezpieczne dla nas.
Musimy otworzyć im bramę!
Okej, jeszcze ktoś tutaj będzie, to może na skróty. Dobra, kolejny portal. Biorę ich na siebie. No to chodźcie. Pięknie, dwóch już nie ma. Niestety widzę tam u góry kogoś jeszcze. O, chyba wszedłem w pułapkę Zoltana niestety.
Musimy otworzyć im bramę!
Dobra. Trzeba uważać, no te dziury są naprawdę groźne, szczególnie jak będę grał Geraltem.
Eskel otworzył bramę! Możemy się wycofać!
Odwrót! Co ty tu robisz?
Teraz to już bez znaczenia.
Przechodzą przez szczeliny.
Bomby dwimerytowe. Więcej znajdziecie w skrzyniach pod murami.
Okej.
Przejmij ich! Stworzę krąg witalności!
Za wiele tych bomb nie ma.
Musimy pozamykać portale, inaczej zginiemy.
Ale są dość ciekawe. Portal. No i znów to co zwykle. Okej, uciekać od tego ognia.
Muszę zobaczyć kolejne. Chyba po prostu te portale same się zamykają, jak się zbliżę, więc warto, jeżeli nawet nie rzucam w nie bombami. O, cześć tutaj. Co ty tu robisz? Po prostu jak jestem już gdzieś w pobliżu, no to wtedy już łatwiej na pewno zamykać. Ta bomba nie zamknęła portalu, niedobrze. Muszę jakoś tam lecieć. Mam chyba tylko dwie, więc ten rzut musi się udać. Dobra, nie mam nic, czyli muszę wejść tu ze znakiem. To też nie zamknął portalu, nie jest dobrze. Dobra, żeby tutaj tylko przetrwali, spróbuję jakoś ich załatwić tu od tyłu. I teraz jak uzupełniła mi się moc, zamknąć też ten portal. Jeszcze tylko ciebie tutaj załatwię. Wejdę w sam portal. Okej, udało się znakiem zamknąć. Nie było to takie proste. Jednak jak miałem bombę, było przyjemnie. Gdzieś zresztą miały bomby być blisko, ale dobra. Załatwimy to w ten sposób. Gdzieś miały być skrzynki jeszcze z kolejnymi bombami. Dobra, myślę, że oni sobie tutaj poradzą. Pogodnie, widzę, że pogoda bardzo fajna, ale <laughs> jednocześnie też bardzo dziwne słońce tam mamy. Okej, kolejne portale. Dobra. O, niedobrze. Hjalmar, czyżby wskoczył w portal i coś mu się stało? Mam nadzieję, że nie. Dobra, znak. Okej. Jakieś życie. To zniszczę szybko. Szybko dać mi magię do zamknięcia kolejnego portalu. Okej. Jaskółka.
Geralt, dłużej ich nie zatrzymam! Nacierają na plac przy głównej bramie!
Dobra.
Idę!
W sumie nie wiem, czy nie warto było właśnie. Nie mam już jaskółki, więc szybko jakieś jedzenie wrzucić i w ten sposób się leczyć w dalszej kolejności. Dobra, nie wiem co brać, biorę cebulę. Nie mogę cebuli wziąć, a czas trwania krótki. Może woda. Okej, butelka wody to mi się podoba. Co prawda wymieniło się nie to, co miało wymienić. Tutaj wrzucimy grom. Okej, i lecimy dalej. Możemy jakoś próbować coś tu zdziałać. Coś tutaj miało się dziać. A, rozumiem, tu chyba są te bomby pochowane. Nie dam, nie pozwolimy mu na to. Zaraz zobaczę, czy są bomby. Jest bomba. No to dobrze.
Geralt, dłużej ich nie zatrzymam! Nacierają na plac przy głównej bramie!
Tutaj było sporo osób przy głównej bramie, więc powinniśmy sobie jakoś poradzić. Piękna walka.
Chodź.
Geralt! Gdzie on jest? Musimy...
Tym razem mi nie umkniesz. Imlerit!
Uciekaj!
Nie zostawi cię. Wy, ludzie, jesteście tacy niepraktyczni.
Ciri, nie! Zabraniam ci się narażać! Zawsze byłaś krnąbrnym dzieckiem. Uwielbiałem cię za to. Uciekaj.
Kwaet, kwaet, unsem, sen mord!